Do 16 metrów, tak żeby możliwe było w przyszłości pogłębienie kanału i przyjęcie tutaj statków o zanurzeniu 15 metrów. Jedynym limitem jakby takim nawigacyjnym problemem, z którym będziemy się stykać przy ewentualnym pogłębieniu tego obszaru do 15 metrów, to jest kwestia długości statku, nawet nie jeśli chodzi o przyjęcie, bo tutaj nabrzeża to jest około kilometra, tylko obrotnice. Tutaj w tym miejscu mamy problem jakby z obracaniem tego typu statków. Ewentualnie możliwe było obracanie statków w pobliżu stoczni marynarki wojennej na tej drugiej obrotnicy, z tym, że no, musielibyśmy tam dokonać wyburzenia tej ostrogi, która jest częścią infrastruktury Stoczni Marynarki Wojennej. Jak Państwo widzicie, tutaj na zapleczu nabrzeża bułgarskiego znajdują się duże obszary, ponad 30 hektarów przeznaczonych pod funkcje logistyczne. To jest ostatni taki obszar, który będziemy wykorzystywać pod budowę, przede wszystkim pod budowę magazynów. I to w różnej konfiguracji, czy to my będziemy budować te magazyny, już taki jeden magazyn został zbudowany i wydzierżawiony w najbliższej okolicy tego obszaru, czy też dopuszczamy taką możliwość, że inwestor weźmie w dzierżawę długoletnią w obszar podbudowy magazynu i sam będzie takie prace prowadził. Tu może to nie jest specjalnie widoczne, ale jest to obszar bardzo, bardzo ciekawy. Przede wszystkim może tutaj będzie widać na kolejnym, to mówimy o tym obszarze tutaj 30 hektarów. Z tym, że na zapleczu tego obszaru, za placami samochodowymi i elektrociepłownią znajdują się duże obszary na terenie gminy Kosakowo i później Rumi. W tej chwili puste, w części one są przeznaczone pod funkcje przemysłowe w planach zagospodarowania. I tutaj miasto Gdynia prowadzi ciekawy projekt tak zwanej Doliny Logistycznej. Pan naczelnik Toczek jest wielkim zwolennikiem takiego pomysłu. Mianowicie w oparciu o przyszłości opad, który tutaj będzie się zaczynał i będzie szedł w kierunku zachodnim, w oparciu o ten kościec transportowy mamy szansę zbudować naprawdę duży obszar 200-300 hektarów pod funkcje logistyczne, także byłby to taki naprawdę istotny element miastotwórczy, a także oczywiście gospodarczy dla całego obszaru Gdyni i aglomeracji północnej. Kolejnym elementem jest przebudowa nabrzeża szwedzkiego. Firma Atik wymaga od nas, abyśmy pogłębili to nabrzeże do 13 metrów, także umożliwi to zawijanie tutaj statków Panamax.
Takie statki z kontenerami już się w porcie Gdynia pojawiały i firma Maersk, i firma MSC zawijały już takimi statkami do portu Gdynia testowo. I mamy nadzieję, że tego typu statki będą się pojawiały. Z tym, że dla nas problemem, tak jak mówiłem, nawigacyjnym nie jest przyjmowanie takich statków, jeśli chodzi o głębokość, bo tutaj dojście do 15 metrów jest technicznie wykonalne. Dużym problemem byłoby ewentualnie długość statku, to jak mówiłem, te obrotnice będą limitowały nasze przyjmowanie tego typu statków. W związku z tym podeszliśmy już do planowania wyjścia w morze. To, co Gdańsk już w tej chwili zrobił, czyli budowa terminali z wyjściem na zatokę. Na razie proszę tego nie brać dosłownie, to są wizje, które nasi planiści podejmują po to, żeby mniej więcej oszacować koszty takiej inwestycji. To no, mogę już Państwu zdradzić, że to są bardzo duże koszty i tutaj bez wsparcia centralnego i inwestycji, krótko mówiąc inwestora zewnętrznego, są praktycznie niewykonalne, ale no, myśląc o przyszłości, w perspektywie 10-20 lat, no musimy takie prace planistyczne podejmować.
Panie Zbyszku, takie pytanie mi się nasunęło z tym molem rybackim.
Nie przeszkadzaj, moment, moment, moment.
Czy dałoby się je wykorzystać ewentualnie do tych waszych planów?
No dobrze, przepraszam bardzo, tak? Grzesiu, kontynuuj, a potem jedziemy.
Przepraszam. Panie Grzegorzu, o tak.
Myślimy tutaj o różnych lokalizacjach, proszę się specjalnie tym nie sugerować. Czy to będzie wyjście w morze w okolicach Gdyni, czy w Mechelinkach. To jest kwestia wtórna i myślę, że do dyskusji, tu mówię, proszę się tym nie sugerować. To są tylko wizje, które są oparte przede wszystkim o plany zagospodarowania Zatoki Gdańskiej. Plany, które, przypomnę, nie są wymyślone przez nas, tylko przez Urząd Morski. Plany, które istnieją od czasów naprawdę zamierzchłych i one umożliwiają nam w ogóle podejście do prac planistycznych i wyjścia w morze, czy to w okolicach gminy Kosakowo, czy w okolicach Gdyni. To w zasadzie tyle z mojej strony. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeśli nie, to byśmy potem przeszli do autobusu i no bardzo proszę.
Teraz mogę? Panie Grzegorzu, pytanie jest o potencjał tak zwanego mola rybackiego. Czy dałoby się wykorzystać to molo rybackie dla waszych potrzeb? Tak teoretycznie.
Przypomnę, że molo rybackie zostało wydzielone z granic portu Gdynia.
Mhm. Zakładamy, że można to odwrócić.
Pan, no, gdybać można, ale to są pewne decyzje rządowe, które już zostały podjęte dobrych kilka lat temu i nie jest w naszej gestii o tym dyskutować. Jeśli ministerstwo zmieni granice portu, będziemy o tym myśleć.
Mhm. Czyli warunkiem koniecznym jest zmiana granic, tak?
Zdecydowanie. To jest najistotniejsze.
Ja mam takie ciekawsze pytanie.
Dziękuję.
Panie Grzegorzu, dlaczego te nabrzeża się mają nazwy państw?
Już, dla ciebie. To dla ciebie. To jest dla nas.
To jest pewna tradycja Nie, to jest tradycja przedwojenna, a krótko mówiąc, etymologia myślę, że w części jest
RWPG jeszcze. Jeszcze wcześniej, tak.
Oni piszą chwilę
podyktowana jakby funkcjami ładunków, które były przewożone na tych obszarach, czyli na przykład nabrzeże szwedzkie, eksport węgla zlokalizowany na nabrzeżu, gdzie ten eksport węgla następował. Nabrzeże fińskie, no w tej chwili nie jest wykorzystywane, trudno mi powiedzieć, dlaczego akurat się nazywa fińskie. Nabrzeże angielskie, eksport ładunków spożywczych, nabrzeże jakie na przykład czeskie, przeładunki drobnicy. No myślę, że to był jakby klucz do tej etymologii.
A kiedy one zostały tak przed wojną?
Przed wojną, przede wszystkim to jest przed wojną. Ale ostatnia zmiana, na przykład nabrzeże czechosłowackie na nabrzeże czeskie.
A było radzieckie w międzyczasie?
Nigdy.
Nie, to...
Nawet rosyjskiego nie było.
Co, Czechosłowackie zmieniło się?
Nie było radzieckiego?
Tak, nabrzeże czechosłowackie, ubiegła
Rosyjskie też.
A ja chciałam was zapytać, w który kraj wybierzecie, a to jest czeskie i słowackie, ale
kadencja czeskie. Nie, znaczy jak, jugosłowiańskie zostało
no.
Było?
zmienione na słowackie, a z uwagi na to, że Jugosławii już nie ma.
Ale radzieckiego nie było.
Nie, takiego nabrzeża nie ma.
Na pewno zdaje się gwarancji tego.
Czechy i Słowacja równo potraktowane.
Tak jest. Nie ma tej dyskryminacji.
Mam takie pytanie. Mam tutaj prezentację dotyczącą tego procesu pogłębiania kanału portowego. Ona jest dosyć obrazowa. Jeżeli Państwo macie ochotę, to trwa 12 minut. Pokazuje bardzo ciekawie poprzez animację technologię.
A możemy zabrać materiał?
Zabrać. No dobrze, proszę bardzo.
Tak?
Ale obejrzeć też.
Dziękujemy.
<laughs> Rozumiem, że czas jest limitowany, więc nie wiem, w czyje ręce to przekazać.
Pan przewodniczący forum zaprezentuje. Panu przewodniczącemu.
Pan przewodniczący ma jeszcze plan, żeby pokazać Państwu Stocznię Gdynia.
Ależ proszę bardzo.
W związku z tym ja prosiłbym, jeśli nie ma pytań, to byśmy przeszli do autobusu, a jeśli są pytania, to jeszcze bardzo proszę.
Grzegorz, trochę na temat tych zdjęć archiwalnych.
No można sobie podejść, zobaczyć, jak to jest przede wszystkim z czasów budowy portu.
Lata 20.
Przede wszystkim lata 20.
A w gablotach co mamy za te pieniądze?
Tam, lata 20.
Są medale.
W części to są takie pozostałe, znaczy przedwojenne jeszcze elementy, medale z czasów PRL-u. Mamy takie wyroby z hutników i górników, czyli jakiś tam
To są eksponaty z Izby Tradycji
jakiś element. O właśnie.
A jeszcze jedno krótkie pytanie, taka oficjalna data urodzin portu.
Krajowej co pozostały
Przepraszam,
Jest, ale...
26.
26?
Urodziny portu, przepraszam.
Nie, to była decyzja marszałka.
23 wrzesień 1922 rok jest uznawany za formalny początek portu Gdynia, ponieważ w tym dniu podjęto ustawę o budowie portu na Pomorzu przy Gdyni.
Powołaniu portu wojennego.
Ale wrzesień 22 rok,
To jest symboliczna data. Bo rybacka
26 to jest budowa. Nie, to jest nadanie praw miejskich miastu Gdynia. To są dwie różne rzeczy.
Później, 5 lat.
Nie.
Pierwszy przeładunek w porcie odnotowany?
Tą prezentację
Znaczy, istniało molo rybackie jeszcze przed
Chyba Chyba 24. To jest dość wstydliwy element, bo więc pierwszym statkiem był statek francuski z emigrantami. Także nie był to przeładunek, ale po prostu statek pasażerski. Tak.
Ilu pracowników zatrudnia port Gdynia?
Zarząd portu.
Zarząd, no
To są dwa różne pojęcia, tak? Zarząd portu, czyli ta jednostka, która administruje obszarem portowym, w tej chwili 320 To wchodzi Straż Portowa,
Z tym, że to wchodzi w skład Straż Pożarna.
A ile w 39 zatrudniał?
A tego To była inna struktura zupełnie.
Trudno mi powiedzieć, Inna struktura, tak? Kiedyś port, zarząd portu był powiązany ze spółkami eksploatacyjnymi. Teraz te dwie funkcje eksploatacyjno-przeładunkowe od funkcji zarządzania obszarem, terenem portowym, infrastrukturą została oddzielona. Jesteśmy taką administracją, coś na wzór Urzędu Miasta.
Ale data podjęcia tej ustawy to jakby oficjalna data powstania portu, tak?
Tak,
Tak, historycznie tak. No, trzeba było coś przyjąć za początek, tak?
Ja się gdzieś właśnie z tym spotkałem,
Dlatego w przyszłym roku obchodzimy jubileusz 90-lecia, 23 września to jest ta data. Także
No, jeszcze powiem, że
20 a 20.
szkoda, że nie mamy tego filmu historycznego.
No szkoda.
Na pewno historycznie.
A tam w tych waszych tych spółkach, znaczy tych różnych spółkach, to ile w sumie na
Czy możemy dyskusję kontynuować w autobusie? Dziękuję. Dziękujemy pani. Materiały zabieramy wszystkie, tak?
Tak, te materiały są
A ja wziąłem jedno dla wójta.
Weź, bierz dla wójta.
Materiały dostać?
Wójt rzecz ważna.
Tak,
Wójt, ten pleban i jeszcze ktoś tam.
Wiesz?
Między panem wójtem a
No właśnie, pan wójt i pleban. O, zapomniałem o panu.
Cały czas uważam, że ten film Miasto z morza, wczoraj rozmawiałam z to jest cudowny film o początkach Gdyni, o początkach portu.
Ale co się w związku z tym?
Dziękuję panie.
Wyście go finansowali jako miasto?
Tak.
A ja nie mogłam takiego filmu, to ja
Jest, nie widzę problemu.
Posłuchaj, bo mnie to interesuje, mnie każda prezentacja interesuje.
Dobrze, Zaraz.
Dokładnie.